Ja przepraszam najmocniej, ale zanim zacznę oficjalne wystąpienie, to w imieniu Polskiego Państwa Podziemnego, jako żołnierz Armii Krajowej, dziękuję serdecznie pani marszałek Sejmu za sprawne przeprowadzenie ścieżką legislacyjną uchwały o znaku Polski Walczącej. Dziękuję bardzo. <clears throat> Powierzenie powstańcowi wygłoszenia wystąpienia programowego w 70. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego jest zaszczytem, za który oczywiście szczerze dziękuję, ale równocześnie może nasuwać wątpliwości, co ten stary człowiek powie. Czy oprze się na dostępnej, ale karygodnej literaturze w rodzaju Obłęd 44, gdzie w opinii autora wszystko było złe z wyjątkiem jego niedorzecznych sugestii, czy też wystąpi w roli niedocenionego bohatera. Wybrałem inną ścieżkę. W ubiegłym roku mówiłem o uzasadnieniu warunków i celu powstania powszechnego, którego w zasadzie nie było, a które zastąpiono akcją Burza. Dlaczego wobec tego doszło do rozkazu wydanego przez generała Bora Komorowskiego rozpoczęcia powstania w Warszawie, chociaż drugi wróg był na przedmieściach? Nie kwestionuję stanowiska, że była to decyzja polityczna podyktowana przez rząd w Londynie. Istnieje jednak jeszcze dodatkowy wątek sygnalizujący, że nawet gdyby nie rozkaz dowódcy Armii Krajowej, do powstania by doszło.